Drogie dzieci, skończę tę lekcję pewną radą. Bardzo bym sobie życzył, żebyście coraz więcej czytali. Pamiętajcie, że dzięki książkom uczymy się nowych słów. Świetnie rozwijają wasze słownictwo. Na razie to tyle. Zapraszam Was na pięciominutową przerwę. O tak, w końcu przerwa. Tak strasznie chce mi się pić. Mam chyba sok jabłkowy. Sprawdzę, czy jest w plecaku. Tak, jest. Wypiję go za jednym razem. Gul, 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 gul. O nie! Cały się polałem. Sok jest na mojej koszulce i na całej ławce. O nie! Panie Decker, cały się polałem sokiem jabłkowym. Mógłbym pójść na chwilę do łazienki i się umyć? To strasznie śmierdzi. Oho, widzę. Rzeczywiście niedobrze to wygląda. Jasne, Nils, idź do łazienki i doprowadź się do porządku. Dziękuję, panie Decker. Wrócę najszybciej jak się da. Wydaje mi się, że powinienem zdjąć tę koszulkę. Jestem w łazience i i tak nikt mnie nie zobaczy, a lepiej będzie mi się prać. O, tak jest lepiej. Hej, hej, Jonas, ej, ej! Słuchaj, z tego co słyszałem, Nils cały się ubrudził sokiem jabłkowym. Teraz jest w łazience i się myje. Mam świetny pomysł. Co by było, gdybyśmy poszli do łazienki i ukryli Nilsa ubrania? Wtedy zostałby całkiem nagi. Dobra, Jonas, on jest w tej łazience. Tutaj na pewno się rozebrał. Sprawdźmy. Niespodzianka, Nils! Przyszliśmy cię odwiedzić, ale wyglądasz... Ej, co tu robicie? Nie możecie tutaj być. Nikt nie umie mnie zobaczyć. Biorę swoją koszulkę, więc jestem, więc jestem cały goły. Tak, i wiesz co? Ty tą koszulkę sobie weźmiemy. Nie potrzebujesz jej już. Widzimy się na lekcji. Musisz przyjść tam bez koszulki. Do zoba. O nie, co ja teraz zrobię? Nie mam koszulki. Nie mam co na siebie włożyć. Serio muszę tak pójść na lekcję. Straszny obciach. T-shirt położę najlepiej pod ławką. Wolałbym, żeby pan Decker go nie zauważył. Muszę go ukryć. Hmm, chciałbym zacząć lekcję, ale Nilsa ciągle nie ma. Miał pójść na chwilę do łazienki, żeby wyczyścić koszulkę, ale to nie może trwać tak długo. Gdzie on może być? O, jesteś, Nils, ale ty jesteś... Ty jesteś goły! Co to ma znaczyć? Nie mogłeś włożyć koszulki? Nie, panie Decker, nie mogłem. Moja koszulka została ukradziona. Co? Jak to? Kto ci ją ukradł? Wytłumacz mi to. No tak, byłam w łazience i zapomniałam się zamknąć i nagle weszli Marvin z Jonasem i wzięli mój t-shirt i sobie poszli. I nie miałem niczego innego, co mógłbym ubrać. Jonas, Marvin, proszę powiedzcie mi, że to nie jest prawda. Co to za dziecinne zachowanie? Jak możecie się tak zachowywać w stosunku do swojego kolegi z klasy? Musiał przyjść goły na lekcję.
Eee, no, ja, to znaczy my, my pomyśleliśmy, że pomożemy trochę Nilsowi i przez pomyłkę zabraliśmy jego koszulkę, ale przecież mógł ją ubrać też tutaj. No chcieliśmy tylko pomóc. No na pewno, mhm, na pewno, chcieliście mi pomóc. Taka jest prawda, że nabraliście mnie. Yy, chcę mój t-shirt z powrotem. O, tutaj jest, pod twoją ławką. Włożyłeś go tu. Ukryłeś go. Ubiorę go sobie. No, w końcu nie jestem taki goły i od razu czuję się lepiej. Ale Marvin i Jonas, nie myślcie, że ujdzie wam to na sucho. Szybko o tym nie zapomnę. Dobrze, dobrze, Nils. Dość już tych krzyków. Możemy o tym na chwilę zapomnieć i przejść do lekcji? Przez ten głupi żart straciliśmy już wystarczająco dużo czasu. Kochani, to tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie kciuka do góry. Pamiętajcie, że możecie też za darmo subskrybować nasz kanał i już nigdy nie przegapić żadnego filmiku. Podzielcie się naszymi przygodami z przyjaciółmi. Do zobaczenia następnym razem. Pa!